Cześć, ja nazywam się Wiktor Feduń z kanału Wiktor Feduń Tech i dzisiaj opowiem Wam o tym, jak zostałem programistą. Wydaje mi się, że dzisiaj jest jeszcze większe parcie na zostanie programistą niż kilka lat temu, kiedy ja zaczynałem studia i prawdopodobnie wielu z Was chce zostać programistami ze względu na zarobki albo ciekawą, kreatywną pracę. Musicie wiedzieć, że ja nie od zawsze chciałem być programistą. Po liceum chciałem być psychoterapeutą, dlatego poszedłem na studia psychologiczne. Teraz z perspektywy czasu stwierdzam, że liceum to dużo za wcześnie, żeby wybierać sobie zawód. Już w trakcie studiów zacząłem pracę na pełny etat. Najpierw w Uberze, później w Revolucie i ostatecznie w AirHelpie jako analityk danych, a później młodszy programista. I tutaj aktualnie jestem. W sumie to wygląda łatwo. Byłem tu, poszedłem tam, a teraz jestem programistą. Skoro ja mogę, to każdy może. Oczywiście. Jednak droga nie jest aż taka prosta. Wydaje mi się, że to, co w moim przypadku zdecydowało o sukcesie i o zostaniu programistą, to jest chęć nauki i ambicja. Już podczas pierwszej pracy, kiedy pracowałem w obsłudze klienta w Uberze, zacząłem się uczyć SQL-a na wewnętrznej platformie e-learningowej. Nie myślcie sobie, że jakoś gładko mi poszło z tym uczeniem się. Ja mogę powiedzieć, że mam tak jak Taco śpiewał, czyli połowę ciała pełne mam ambicji, drugie pół lenistwa i ten 80-godzinny kurs robiłem cały rok. Ale to później przydało mi się przy zmianie pracy i myślę, że dzięki temu też dostałem drugą pracę, kolejną pracę w Revolucie. Tam używałem już SQL-a pracując jako analityk do spraw zgodności i później jako analityk techniczny. W międzyczasie uczyłem się Pythona, ciągle pisałem zapytania w SQL-u i dzięki temu zostałem analitykiem technicznym po pół roku pracy w Revolucie. Później poszedłem do AirHelpa pracować jako analityk danych i tak jak to powiedział nasz pan prezydent Andrzej Duda, że on cały czas czegoś się uczy, ja też cały czas się uczyłem.
Ja się cały czas czegoś uczę.
Nie wiedziałem, czy iść bardziej w data science, czy w programowanie, ale ostatecznie skończyło się na programowaniu. Przeczytałem kilka książek, zrobiłem kilka kursów, tutoriali i po półtora roku pracy jako analityk danych w AirHelpie poprosiłem, czy mogę na pół etatu zostać analitykiem danych i na pół etatu spróbować zrobić staż z programowania. I o dziwo, wszyscy się zgodzili. Jestem im za to bardzo wdzięczny i myślę, że miałem dużo szczęścia, ale samo szczęście nie wystarczy, trzeba też mieć jakieś umiejętności. Wydaje mi się, że to, co przeważyło, to jest ta chęć rozwoju, którą miałem i nawet jeśli czegoś nie potrafiłem zrobić, to współpracownicy mogli mi zaufać, że się do tego douczę. Nie myślcie sobie, że ja jestem jakimś super ambitnym gościem, który 8 godzin dziennie pracuje potem 8 godzin dziennie się uczy. Mam raczej inne podejście do przyswajania wiedzy i wolę ją przyswajać małymi łyżeczkami. I też wszystkim to polecam. Nie musisz od razu zmieniać pracy i uczyć się po kilka godzin dziennie. Jeśli chcesz się rozwijać, to przede wszystkim postaw sobie realistyczne cele, które będziesz systematycznie realizować. Dobrze Wam radzę, nie wierzcie w te wszystkie teorie, że będziesz się uczył 8 godzin dziennie, w 3 miesiące zostaniesz programistą, bo prawdopodobnie nie będziesz się uczył 8 godzin dziennie. Zrób sobie realistyczny plan, pomalutku go realizuj i zobaczysz sukcesy. Zauważcie też, że większość szans, które dostałem, dostałem wewnątrz firmy, w której pracowałem. Dlatego, że tam byli ludzie, którzy dobrze mi życzyli, z którymi spotykałem się na imprezach i miałem jakieś relacje. Łatwiej po prostu o awans wśród ludzi, z którymi się znasz. Na pewno dużo łatwiej, niż gdybyś miał iść do innej firmy i znowu przekonywać ludzi, że jesteś wartościowym pracownikiem, ambitnym człowiekiem i można ci zaufać. Czy było ciężko zostać programistą? Ciężko zrobiło się, kiedy już zostałem programistą, a w zasadzie stażystą, bo okazało się, że wszystko, czego się nauczyłem na kursach, tutorialach, z książek, które przeczytałem, nie przystają do codziennej pracy programisty. To był czas, kiedy musiałem naprawdę siedzieć po godzinach, doczytywać, czytać dokumentację i myślałem, że nigdy tego nie ogarnę. Ale ostatecznie da się. Na pewno trzeba zrobić kilka kursów, tutoriali, przeczytać kilka książek, a jeśli na przykład nie masz studiów związanych z informatyką, to prawdopodobnie kilkanaście książek, ale można to zrobić i zdecydowanie warto to zrobić. Ja miałem taką refleksję, kiedy pracowałem w obsłudze klienta w Uberze. Super firma, dobrze płacą, jest stół do ping-ponga, są piłkarzyki, kola w lodówce była za darmo, ale czy ja za 5 lat chcę dalej pracować w obsłudze klienta? I odpowiedź była nie. Dlatego powoli zaczynałem próbować nowych rzeczy i odkrywać to, co chcę robić. Taka jest moja historia od zera do programera. Mam nadzieję, że komuś z Was ona pomoże podjąć jakieś decyzje w swoim życiu. Jakbyście mieli jakieś pytania, zapraszam do komentowania. I nie zapomnijcie subskrybować. Mówił do Was Wiktor Feduń z kanału Wiktor Feduń Tech. Do zobaczenia.